Dzisiaj w podróżach Roberta odwiedzę Muzeum Nauki o Ziemi. Jest ono na Uniwersytecie Śląskim przy ulicy Będzińskiej sześćdziesiąt w Sosnowcu. Całkiem przez przypadek jadąc do Sosnowca zauważyłem dinozaura i on skusił mnie, aby zatrzymać się i wejść do tego muzeum. Polecam każdemu, bo naprawdę można dużo ciekawych rzeczy się nauczyć i zobaczyć ciekawe materiały związane z powstaniem Ziemi.
Wchodzę do Muzeum y, Nauki o Ziemi, a za mną tyranozaur, który zaprasza wszystkich chętnych. Ja również zapraszam.
Można prześledzić historię Ziemi od jej powstania aż do powstania człowieka Homo sapiens.
Na portierni pan mi powiedział, że jest tylko jedna sala, ale dobrze, że nie za bardzo uwierzyłem mu i poszedłem korytarzem i widzę, że tutaj są coraz ciekawsze rzeczy. Ojej, historia powstania człowieka, jak się zmieniały ukształtowanie czaszki, jak drzewo genealogiczne było, aż do Homo sapiens. Bardzo ładnie tu jest przedstawione. Fajnie można wykorzystać korytarze Uniwersytetu Śląskiego do zachęcenia ludzi do studiowania nauki o Ziemi, archeologii. Doszedłem do sali, gdzie jest pokazana historia człowieka i przodkowie człowieka Homo sapiens. Tutaj mamy jednego z przodków najstarszych człowieka sprzed siedmiu milionów lat. Chciałem pokazać, jaki on był mały w stosunku do przeciętnego człowieka. Ale tutaj naprzeciwko mamy już Neandertalczyka, jednego z naszych przodków. Co prawda nie jest to bezpośredni przodek, ponieważ mamy z nim wspólnego kilkanaście, może kilka procent genów jako Homo sapiens, ale można powiedzieć, że to już był człowiek.
Można zobaczyć, jaki on jest mocno zbudowany, jaki był duży. Nie był duży, ale był masywny i bardzo silny. Troszkę różnił się od Homo sapiens. I żył od dwustu pięćdziesięciu tysięcy lat do dwudziestu siedmiu tysięcy lat temu. Jestem bardzo miło zaskoczony tą wystawą, właściwie Muzeum Nauki o Ziemi w Uniwersytecie Śląskim, bo naprawdę jest tu mnóstwo eksponatów, które ważno, warto oglądać, zobaczyć. I można tutaj spędzić nawet i godzinę. Są tak ciekawe rzeczy do zobaczenia, że nad każdą gablotką naprawdę tutaj jest tyle informacji zawartych. Każdy taki minerał można naprawdę oglądać przez kilka minut, a jest tysiące tych minerałów, tysiące. I można zobaczyć, jak nawet się bada te minerały. Farmacja, arszenik. Po sprzętach widzę, że to pewnie był początek dwudziestego wieku, może nawet troszkę dawniej. A tutaj laboratorium, które jest już bardziej nowoczesne. Nawet widzę, że radioaktywne urządzenie można używać, nie wiem, chyba do prześwietlania minerałów i badania struktury tych minerałów. Urządzenia nie wyglądają na najnowsze z dwudziestego pierwszego wieku, no ale na pewno to jest dwudziesty wiek.
Nie spodziewałem się, że tak bogate zbiory minerałów są tutaj na tym uniwersytecie dostępne dla publiczności i za darmo. Ale taka uwaga, otwarte jest tutaj do piętnastej, więc warto przyjechać rano, bo najciekawsze minerały niestety są w sali, gdzie o piętnastej jest zamykana.
Fajnie tutaj są pogrupowane te minerały i różne złoża, które się wydobywa nie tylko na Śląsku, ale są tutaj eksponaty z całego świata. Także można sobie zobaczyć minerały z Kolumbii, z Afryki, z Azji, z Ameryki. Skały osadowe. Fajnie, bo nie każdy wie, jak wygląda ropa naftowa, a tutaj właśnie jest pokazane, jak wygląda ropa naftowa. I to widzę, że to jest z Wielkopolski ropa i też z Kłodawy, różne rodzaje ropy naftowej. Ale najbardziej to mnie zaskoczył węgiel brunatny. To tak jakby dosłownie widać drzewo, które jest zwęglone. No bo tak powstał węgiel kamienny i brunatny. Tu poniżej jest brunatny. No to brunatny to większość osób wie, jak wygląda jak kamień. Natomiast ten brunatny, kurczę, dosłownie jak drzewo.
Bardzo mnie ciekawi, czy ktoś naprawdę widział węgiel brunatny w takiej formie, jak tutaj jest za szybą. Czy może palił w piecu węgiel brunatny?
Tu jest fajnie pokazane, jak powstają pewne skały, czy też jak się przekształcają po uderzeniu z meteorytem Ziemi. Mamy tutaj nawet meteoryt żelazny oraz różnego rodzaju skały, które powstają po uderzeniu. To znaczy, jak się deformują te skały i co się z nimi dzieje. Nie spodziewałem się, że takie fajne muzeum może być na Śląsku. Mamy tu polskie złoża rud metali i można sobie zobaczyć, jakie mamy metale dostępne i co możemy wydobywać w Polsce. To jest Muzeum Ziemi i warto tutaj przyjechać, pooglądać te minerały.
Oprócz minerałów znajdują się tutaj też skamieniałe szczątki zwierząt i można prześledzić ewolucję od powstania życia aż do człowieka rozumnego. Tutaj mamy ząb mamuta i krąg mamuta.
Niewiele się różni, tylko takie drzewo zbrązowiałe.
No, tutaj jest fajnie pokazane, jak płyty tektoniczne się przesuwają, dlaczego są wulkany, jak to się wszystko dzieje, dlaczego trzęsienia ziemi są w pewnych miejscach, w pewnych ich nie ma, jak powstają skały osadowe. No jestem zafascynowany, ale jak zwykle jestem przejazdem i nie mam za dużo czasu na to, żeby to wszystko dokładnie pooglądać. Ale na pewno tutaj przyjadę jeszcze z rodziną i pokażę. Tutaj jestem w głównej sali, gdzie są olbrzymie minerały. No i olbrzymi węgiel. No to to jest potężny węgiel kamienny. To taki, takiego węgla to jeszcze nie widziałem dużego. Pokazane jest, w jaki sposób się węgiel tworzy, jakie są fajne odciśnięte ślady na tym węglu. To naprawdę pokażę, pokażę to na zbliżeniu później. Na razie chcę tak zobaczyć ogólnie wszystko. Jesteśmy w Parku Jurajskim w tej chwili.
Jakie piękne cykasy.
Oczywiście dinozaury. Tak dla odwrócenia uwagi. Albo żeby zachęcić ludzi do przyjścia. No bo właściwie to mnie taki dinozaur, który stał tutaj przed wejściem do Uniwersytetu Śląskiego, zachęcił i zaciekawił. A tutaj jest jeden z tych dinozaurów, który ważył aż sześć ton. Dobra, będę już wychodził stąd i myślę, że tu jeszcze wrócę. Globus potężny. Dobra, wychodzimy i muszę tutaj spokojnie przyprowadzić rodzinę, żeby pokazać, jakie piękne są te kamienie i te minerały. A najfajniejszy to ten dinozaur, który mnie tutaj zachęcił. Jest za mną. A żeby pokazać, gdzie ja jestem, to jest to Uniwersytet Śląski w Katowicach, Wydział Nauk Przyrodniczych. No i bardzo fajnie mnie to cieszy, że ten dinozaur tu powstał, bo nigdy bym nie znalazł tego muzeum, albo tutaj nikt nie przyszedł.
Dziękuję za oglądnięcie filmu do końca. Jeśli się podobał, zostaw łapkę w górę, a jak chcesz zobaczyć następne filmy, włącz subskrypcję i dzwoneczek. Proszę też o komentarze, to pozwoli poznać opinię o moich filmach. Jeśli macie znajomych o podobnych zainteresowaniach, to proszę też, aby im udostępnić ten film. Dziękuję jeszcze raz i zapraszam do ponownego oglądania innych moich filmów.